Raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.
Siemanko kochani, z tej strony SwarmPlay, a to kolejny odcinek z Tomb Raidera. Już poradziłem sobie tutaj z tym wszystkim. Dostaliśmy się stamtąd tutaj, bo nie wiedziałem na początku jak, ale to po prostu trzeba było stąd, to tu i później tu i tu. I już jesteśmy.
Ach, muszę się tam dostać.
Do tego pilota dojdziemy. Kurczę, mam z... O, dobra. Dobra, jeszcze ściszę słuchawki, mam za głośno. Dobra, już jest spoczko. Fuck! Tylko ta lina się spróbuje urwać. Zaraz, szybko, szybko, szybko. Je! Yeah. Lara tam wiadomo, że sobie poradzi. Teraz pora urat- uratować pilota, Lara.
Kapitanie Jessup! Ach, gdzie on się podział?
<clears throat> Soryki. Zabrali go. Ładuj, Lara, ładuj. Tędy, tędy. Raz surowce.
Hej, Laro, Rod powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję. Widać jakieś ślady sam?
Króliczki.
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Zajączki. Zajączki czy króliczki?
Już mi się to nie podoba.
Napiszcie w komentarzach, czy zajączki, czy króliczki to były, bo nie wiem.
Hej, wyluzuj. Na pewno tylko sobie zwiedzał.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex.
No chyba zajączki.
Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
Zbieramy surowce. No i tu dużo surowców jest, to dobrze. Tędy droga. Tędy.
Ah, te ruiny są sprzed okresu Kofun.
Ale te jaskinie są epickie. Jeszcze tyle surowców tutaj. Do tych broni. Gdzie mogli sobie wszystko zupgrade'ować.
Pielgrzymka.
O, szczurek, szczurek, zabijemy go.
Królowa. Czyżby Himiko?
Headshot. Yep. A, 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 armia szczurów. O, oporządzimy go. Trzeba coś jeść w dziczy. Ej, tam jest ten, pi ten pilot.
Kapitanie Jessop? Kapitanie Jessop? O Boże!
Fuck, co to jest? A, ach. Wow, ale wybuch. Porządnie to zrobili.
Jak na dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i przewidywalna! Zabić ją!
Mylisz się.
Strażnicy są tu!
O fuck. Ja pierdzielę. Jacy ten. Jacy kozacy. W porównaniu z tymi moimi przeciwnikami dotychczasowymi, których miałem dotychczas. Ja. Fuck. Lara znowu wisi tak jak na początku gry. Trzeba się rozbujać. Czy słychać dyszenie jakieś? Wow. Był taki dźwięk, jakby sobie połamała kręgosłup. Słyszeliście to? Masakra. No ale ta Lara ma przejścia. Hej, tyle zwłok leży, ona nawet nie jest przestraszona. Fuck! Fuck, ja się tak boję. Ja pierdzielę, jakie to są chodzące gówna. Ja się już tak boję. Są jacyś strażnicy te, tego Yamatai całego. Jakieś wielkie kamienne posągi. Z takimi... Z takie zajebiste maczugi mają. Ło. Takie ciężkie, że nawet ich nie, nie trzymają. W poziomie, tylko one szurają po ziemi.
Tak, te głowy tak latają. Co tam, zwierzątko? Szczurek. Tak się zastanawiam, jak to pokonać, jeśli przyjdzie mi walka z, z takim strażnikiem. Jakby go pokonać? Na pewno nie będzie łatwo.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
Dobra, mamy już strzelbę.
Gdzieś tu jest. Słyszałem coś niżej. Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą. Matias niczego się nie dowie.
Szukają mnie.
Matiasek. A, wiedziałem, że ten Matiasek coś knuje. To jest kawał gnoja i tyle.
A, nie cierpię grobowców. Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia. Himiko. Pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai.
Ciekawe, co tam będzie w, środ w środku. W, śro w, śro w środku.
Ty naprawdę tu jesteś. I naprawdę martwa.
Ale zapaszki.
To coś niesamowitego. Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. O, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety? Wyprawa, pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor? Przelewanie wody. Ale po co? Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia.
Uuu.
W ten sposób wybierałaś swoją następczynię.
Tam jest!
O nie!
Brać ją!
No super, już znaleźliśmy Himiko, ale nas, nas znaleźli.
O, ale dostaję ze strzelby. Śrutem po ryju. No dawaj, dawaj. Następny? Jeszcze ktoś? A, już nie ma nikogo dalej. Tak myślałem. Tak myślałem. Jesteście po prostu cięcy. Prawda? Prawda, że mam rację? Moi drodzy widzowie? Mam rację, mam rację. Gdzie by tu iść? Musimy iść tutaj. Bierzemy tą strzelbę. Musimy w to walnąć, czy tym dzwonem musimy?
Co?
Fuck!
Co to u diabła jest?
Ja pierdzielę. Ściszę słuchawki, bo to jest za głośno i to jest za straszne. Oj, dobra, teraz to walnie. Drzwi chyba. Tak, tak miało być. Ale fuck, jakie to jest gówno.
Strażnicy się nią zajmą. Ja stąd spadam.
Dobra. Damy sobie punkt umiejętności. Fuck, tam jakieś głosy są. Dobra. Coś tam zabuildowaliśmy. Może damy sobie do sprzętu coś. Myślę, że tą strzelbę ulepszymy. O, obrażenia będą lepsze. Osłona lufy. Kurde, tutaj trzeba dużo wybulić, żeby ulepszyć tą strzelbę. Ale spoczko. Bierzemy strzelbę.
Strzelba załatwi sprawę.
Kurde, a właśnie gdzie mam iść? Lecimy. Lecimy, Lara. Znaleźliśmy Himiko, ale... No, lecimy po krawędzi. Teraz jak, jak dalej przejść? Fuck! Lara, nad taką przepaścią ty zrobiłaś takiego myka. Żaden kawałek w nią nie walnął, to jest niemożliwe. Uuu, objęła to. Ło!
Wbijamy! To mi się przypomniała końcówka Prince of Persia, jak tak wszystko latało. To gdzie, gdzie tu iść?
Nie dam rady otworzyć.
Wszystko latało w powietrzu.
Nic z tego, musimy to czymś wyważyć.
Uważaj, to ona! Hej, panienko, nie strzelaj. Porozmawiajmy. Strażnicy wszystkich nas zabiją za wtargnięcie.
Kim są ci strażnicy? Czego oni chcą?
Nie traćcie czasu! Zabijcie ją!
Trafiłem ją! Moja broń jest do tego! Idę po ciebie! Wszystko na to czekałem? O cholera! Cholera! Nie!
Już dość?
Wyjście było zaraz pod nimi.
Fuck. Sporo ich było. Jeszcze amunicję sobie ogarniemy. Robimy na tą broń. Dobra, jeszcze z nich wyciągniemy jakieś fanty. Dużo surowców oni mają. Dobra, Q. Tutaj mamy lecieć. Tylko jak tam się dostać? Strzelby? Coś zrzucić? O. To chyba. Dawaj, ciągnie, ciągniesz, Lara. Ej no.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Ej, o, tutaj trzeba górą jakoś wejść.
Należysz do mnie!
Ty gnoju. Ja się tak wystraszyłem ciebie. O, tutaj są straszne momenty. Masakra. Wieje wiatr, ot otwieramy żaluzję. Co to miało być? Odbierzemy jeszcze amunicję. Daj wszyściutko. To się da. Zmienimy sobie na strzelbę. A, i trzeba właśnie chyba otworzyć tutaj te żaluzje. I te, te obok. Tak zrobimy. Dobra. Jeszcze te.
O, teraz jest już chyba dobrze. A, trzeba było rozbujać. Dzwonek. Jeszcze trochę? I jeszcze pociągniemy.
Może jedno okno naraz?
Teraz zmienimy jedno okno na raz, żeby było. Lara nam podpowiedziała. Ło! A to na tym polegało. Teraz włączymy to. A tamto zamkniemy i rozwali drugą kolumnę. To jest dużo logiki. Pa- podoba mi się to. Szybko. A ten czekan do wszystkiego jest potrzebny.
Wszystko się wali! Na górze! Jest na drugim piętrze!
Fuck, jakiś jeszcze pancerny następny doszedł. Fuck, i tu następny.
Przeładowuję!
Staniecie!
Na drugim piętrze!
Co się stało? Dobra, już powróciłem po krótkiej przerwie z powodu wywalenia tego Tomb Raidera. Tak po, po prostu, no jak widzieliście, gram sobie, gram i nagle koniec. I no. Jeszcze mnie zabili.
Na górze! Jest na drugim piętrze!
Ło, ale drastyczne to było. Dobra, teraz trzeba wziąć. O.
Kurde, muszę się stąd wynosić. Dzwon powinien załatwić sprawę.
Dobra. No. Ostatni raz walimy w ten dzwon. Ale no po prostu to było takie coś, że gram, gram i nagle Tomb Raider, program Tomb Raider przestał działać. No i trzeba tak wtedy cięcia robić. Przepraszam was za to. Teraz ostatnie je dzwon i już koniec.
Dobra, uciekać! Uciekać szybko!
Wow. Czekamy. Szybko. Ta kamera jeszcze jest taka skręcona, ciężko się skacze. Wow. Slow motion. Dobra, szybko. Na most. Wow. No Lara. Ile ty musiałeś przejść?
Sam! Sam! To ja, Lara!
O Boże, Lara, jak dobrze słyszeć twój głos.
Twój też, Sam. Jest z tobą reszta załogi?
Nie, dopiero co ukradłam radio wartownikowi.
Wartownikowi?
Zostałam porwana.
Co? Gdzie jesteś?
Nie wiem. W jakimś starym japońskim pałacu. Ciągle rozmawiają o jakimś rytuale ognia. Lara, ja jestem przerażona. Cholera, ktoś idzie.
Sam? Sam! Rytuał ognia. Jak na fresku w grobowcu Himiko.
Musimy odnaleźć Sam, teraz to jest nasz główny cel.
Roth? Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu. Inni też tam są.
Dogonię cię i wejdziemy razem.
Dobra, myślę, że odcinek wam się spodobał, więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału i komentujcie, subskrybujcie i łapki w górę. Siema, na razie i cześć.